I teraz tak, mam roztocza na kablu, tylko...
<laughs>
O! Żeby też... Bo my tak naprawdę testujemy jedną opcję. Chcę pokazać, że w tę grę można grać również solo. To jest... Czy jestem na momencie, gdzie ryjówka robi coś dziwnego ze świetlikiem.
No. <laughs> Życzę nad wyraz wspaniałego dnia. Umarłem!
O! Ale skończę...
Żołądzik? Żołędzik?
Żołądź, żołędzik. Wacek.
<laughs>
O, żartowałem, żartowałem.
Aha.
Nie, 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 co, co, co tu, co tu idzie takie...
<laughs> Co?
Brrr. Ale klucha.
Cepusia możemy cię też nazwać, nie?
Pusia, cepusia, no, no, chociaż, no właśnie, chciałem mówić, że tak trochę pod kota to trochę już podchodzi, nie?
Pusia jeszcze szczególnie. Tak, troszeczkę. Dobrze, szanowni państwo, my...
Nie zauważyłeś nie na końcu zdania, dobrze.
Nie martw się, jeszcze nie raz będziesz o tym mówił, nie?
<laughs> O.
Wait, what are you doing here?
No clue. I don't remember a thing.
Ruszasz ustami jak w Mass Effect Andromeda, nie?
A ty w ogóle nie ruszasz ustami.
No to właśnie tak samo, o to mi chodziło, nie?
<laughs> Więc... A, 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 a.
To taki... No nie, teraz dzwonią do mnie? Nie, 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 nie ma ża- żadnych telefonów.
<laughs>
I'm not picky.
Kurczę, ja mam znaleźć wodę, ale chciałbym jednak nie iść w twoje ślady i, i napić się takiej czystej wody spod liścia.
O, spod liścia.
<laughs> Spod laski.
<laughs> Woda z Podlaski? To jest ser też, ser też jest z Podlaski w takim wypadku.
Spod laski, no. Tak.
Hey, buddy. Clogged now.
A! Okej. Nawalam jakiegoś chrząszcza.
<laughs> Czym jest zapchana kichawa?
Co?
Nie, no bo powiedziałeś do niego, że... Cześć koleżko, masz zapchaną kichawę, nie?
Co?
Tak...
<laughs> Gdzie ona jest? Co? Gdzie jest zapchana kichawa?
No nie wiem właśnie.
O co chodzi?
Co, coś ty zrobił, coś ty zrobił, no właśnie też...
Ale co? Ale że ja odkryłem zapchaną kichawę?
Tak, tak. Wiele było. O, jest friendly fire, sorry, sorry.
Wiele W. Co? Czy ty mnie uderzyłeś?
Ale lepiej... Nie, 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 leciał...
Co zrobiłeś mi?
E, kolega z fujarą, co mu ją przetykałeś, tam wpadł w ciebie, nie? To chyba coś mu się nie spodobało, nie?
O, kolega z fujarą byłby dla mnie parą, rozumiem, dobrze.
No. I teraz tak, mam roztocza na kablu, tylko... O!
<laughs> O Jezu, to wiesz, przychodzi Corle do lekarza. Co panu dolega?
No.
Mam roztocza na kablu.
No. Gryzą mnie. Dwie szczątki.
Roztocza na kablu.
Myszek z roztoczy ściągnąłem, nie? To...
Gdzie jest ta, kurczę? Nos ryjkowca. Ha, jakie to fajne.
Stryjkowca.
No, no, nos ryjkowca. Jest pochodnia.
No, no stryjkowca.
Jo! Tu latają jakieś wielkie muszyska. Widziałeś, co tu lata teraz po tym świecie?
Nie.
Ja pierdzielę.
Nie.
Tu kiedyś było spokojnie, halo.
A
Gdzie są te czasy, kiedy tu było spokojnie?
wiesz?
Ty, ty, ty tak opowiadasz, tylko, tylko chęci robisz na to, żeby co tam się dzieje, nie? Będziesz musiał zaraz ekran udostępnić, jak tak dalej będzie, nie? A tego byśmy nie chcieli, nie?
<laughs> Tego byśmy nie chcieli.
Nie, nie triggeruj tak. To, to u Staszka jest nuda, buduje bazę właśnie, czy na skrzynki stawia, nie? Ja też, ale to są dwa sznury potrzebne i jeszcze słaba trawa.
O Jezu! Co się dzieje?
Znowu?
No nie! Pająk mnie atakuje!
Giniesz?
Podczas ana... Aha. Aha. Chodź pomóż mi po powstać mnie.
No dobra.
<laughs> Chodź do mnie szybko.
Czekaj.
Pająk mnie zabił.
Gdzie ty jesteś?
Straciłem wszystko, co znalazłem. Tyle.
Ło kurka, całe piętnaście minut gry w plecy.
Tyle przedmiotów. Tak. <laughs> Tyle surowców. No nie, znowu pająk!
Ale to dobra.
Co jest z tymi pająkami tu? Ała! Aha, słuchaj, pajęczą sieć strzelają. To coś strzela pajęczą siecią teraz!
Ty ze Spider-Manem się spotkałeś, tak?
Jezu, aha.
<laughs> To już dwa zero, tak?
No.
dwa zero.
dwa zero, no. Ja poszedłem odzyskać swoje rzeczy z plecaka, nie?
Dobra, aż żałuję, że może, może pierwszy odcinek nie jest u ciebie, nie? Byłby taki...
That's a quick little fella.
Odrodzenie w neseserze na dzieciaki.
Kinda cute, too.
<laughs> Co?
<laughs> Jak to brzmi?
Aha, faktycznie. Neseser na dzieciaki, tak, taki wiesz.
No to jak będziemy u mnie budować wiatę, to chodź pomóż mi z pająkiem.
Ała! Ła! Czekaj! Czekaj, ja muszę z roztoczami sobie pomóc najpierw. Pomogę sobie i będę mógł... O, wiesz co, bo to byłby wstyd w sumie trochę, jakby mnie roztocze zabiło, nie? A...
<laughs> No, mnie zabija pająk, więc wiesz, to jest bardzo...
No tro, tro, trochę inny układ, nie no.
To jest endgame'owy przeciwnik, tak? No więc... Ja się nie godzę na takie.
Czekaj, czekaj, tył, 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 nie!
Co?
Fall back, fall back, czy jakoś tak w filmach zawsze krzyczeli w takich sytuacjach.
Fall back.
Fall back! Czekaj, nie, ja zginę! Ja muszę uciekać, roztocza.
<laughs> Od roztocza! Zginie od roztocza, pałkon!
Gdzie ty jesteś? Nie, nie, nie mogę zginąć od roztocza.
Pałkon!
Była udręka z meczkami.
Ała! Żre mnie! No nie, no nie!
Ja, ja to chciałem.
<laughs> No nie! Trzeci raz! Ale tym razem podwójny pająk! Z tyłu i z przodu.
Ale... Ale to ten, żeby...
<sighs>
Żeby też... Bo my tak naprawdę testujemy jedną opcję. Chcę pokazać, że w tę grę można grać również solo. To jest również świetna zabawa dla jednego gracza.
O Boże.
Nie trzeba wcale mieć przyjaciół. No dobrze, to, to ja czuję się taki usatysfakcjonowany po pierwszym spotkaniu, bo jeszcze nie zdążyłem zrobić żadnej większej lamy.
Ja tym bardziej. <laughs> Ja jestem totalnie usatysfakcjonowany.
<laughs>
Ale jesteś brzydki.
Idź z tym kamieniem. Bierz kamienia.
To mogę z siekierką. Chcesz? A to jedzenie moje.
Ja, ja ciebie...
O, dziękuję.
Ja ciebie niestety nie mogę obrażać, bo to by mogło być potraktowane jako napaść na tle rasowym, więc... E...
<laughs>
Podobasz mi się, nie?
Ustaw punkt odrodzenia. Będziemy mogli pójść spać na osiem godzin i będzie akurat wstaniemy z rana i będziemy przenosić, przenosić, szukać bazę.
Tak. Chciałeś za dnia biegać, tylko musisz mi mięso oddać na rano, nie? Bo nie wiem, czy...
Dlaczego?
Nie wiem, czy nie robi...
Jakie mięso? Nic nie wiem o żadnym mięsie.
Nie... Okej, okej.
Uciekło.
Niech ci okoniem stanie, nie? Albo niech ci koniem w gardle stanie, no.
<laughs> Koniem! Niech ci koniem stanie.
No. No.
<laughs> Dobrze. Kłodę zrzucalnie to było coś z trzciną, że albo z trawą, niech trawa będzie z memuana.
A, bo tutaj, tutaj, a faktycznie. To, to będzie trzeba ten kult, kult przerobić, nie? No, no, no.
Coś było, no.
Niech... No, no. To, to...
<laughs> Musisz się zastanowić do następnego odcinka.
Zostawię cię z tymi źdźbłami, no. O, o.
Utnij sobie komara?
O, o.
<laughs> A co?
Problem, mówiłem Staszkowi, to jest problem, jak się zaczyna oglądać YouTube'a, różne kanały i, i, i ja mam tak,
Albo jakieś przyzwyczajenia ze zbierzesz po prostu z kogoś.
tak, tak, że od, szybko łapię sposób, w jaki mówią inni ludzie. Dlatego muszę uważać, jak oglądam na przykład wulgarne rzeczy.
O, a oglądasz wulgarne rzeczy, takie X X X?
Nie, no właśnie nie, bo później bym jeszcze się nakręcił, w sensie sam bym to robił.
E, <laughs> to, co jest w tych filmach? <laughs> Okej.
No nie, nie.
No dobrze, no dobrze, ja, ja nie oceniam cię.
To jest jak z tym nie na końcu zdania. A widzisz, to teraz ty jesteś bardziej ten na nie.
No teraz tak mi się, widzisz, to od ciebie się udziela mi teraz. Dobra, cicho, buduję dalej.
Mm.
Czyli tak, chcemy mieć dwie wiaty.
No, <laughs> najlepsze jest to, że miało być takie wyzwanie, gdzie Staszek wypomina każde nie moje, które się pojawi, <laughs> a wyjdzie na to, że to, to, to teraz ty będziesz bardziej na nie.
<laughs> Teraz sam. Sam zaczynam gadać. Tropic Punch O.
Mm.
Co?
O, tam są punkty u góry. Czy jest opcja, żeby sobie...
Poderwać małego chłopca jest jak najbardziej.
A, okej.
No masz sok znaleźć, you had one job.
Uuu.
Znaleźć sok. I co?
Ja zrobię wiele więcej jobów w międzyczasie.
<laughs> A ja nie wnikam. Ja nie wnikam, nie chcę wiedzieć. Dobra, to idę gdzieś na gałąź. Myślę, że przy gałęzi były te soki.
Ty chcesz tu bazę tworzyć?
A co, źle?
To nie lepiej było koło jakiegoś analizatora czy, czy coś?
No, to jest blisko drzewka. I też nie jest niebezpiecznie. Zobacz, dużo trawy do budowania.
Ja mam wrażenie, że ty tu bazę wybrałeś bez blisko do twojego plecaczka.
Whatever's rumbling down there, I'm
<laughs> Wcale nie. Okej, zrobiłem sobie jakieś ciuchy pierwsze.
Mhm. A, sobie. Już zaznaczone.
Sobie.
To o, o widzisz, to tak jak tym się czepiasz u mnie słowa nie, to ja bym się czepiał u ciebie sobie. To też się często pojawia u, u ciebie, nie?
<laughs> Kosz do przechowywania. Czy można nadać mu jakąś nazwę? Odłóż stos, odłóż, weź wszystko.
Gdziekolwiek głosuję za nią.
<laughs> Dobrze. Ale ty idziesz?
Ale świetliki tu... Nie no, ja świetliki oglądam. Wiesz, jaki klimat robią? W ogóle...
To nie zobaczysz wybuchu. Jestem przy wybuchu.
Przypom... Przypomnij mi, żebym ci wysłał może ten fragment, bo jestem na fragmencie, czy jestem na momencie, gdzie ryjówka robi coś dziwnego ze świetlikiem.
No.
<laughs> To nie chcę. To chyba nie chcę.
Ale wykorzystuję do tego swoją trąbkę.
No, <laughs> jeszcze lepiej. Dobra, znalazłem wejście, słuchaj.
Masz tu jeszcze jeden, jedną notatkę. <laughs> To taka idealna pod ciebie.
Zaraz sprawdzimy. Tylko draśnięcie.
No.
Dobra, notatkę pode mnie. Test po...
No patrz.
<laughs> Test powiększenia. Dziękuję ci bardzo. Kategoria nieorganiczne. Innymi słowy, zmniejszono cię. Prawdopodobnie za pomocą platformy Reduktor doktora Taliego zgłoszonej do opatentowania. Skurczenie się bywa traumatycznym doświadczeniem dla małych ludzkich móżdżków. Dźwięk alarmowy komputera to zrobi teraz Corle, proszę bardzo.
Ale że alarm?
Tak, jak, jak brzmi dźwięk alarmowy?
Ijo, ijo.
<laughs> Liczyłem na coś bardziej ambitnego, ale niech będzie.
Alarm!
A to, to komandosy, nie? Komandosy. Błąd pamięci, błąd wykonywania skryptu.
Nie, to, to niemiecki film o strażakach, ale okej. Zawsze, zawsze jak nawiązuję do tego niemieckiego filmu o strażakach, to ty jakoś ten słyszysz komandosów, ale niech będzie.
Dźwięk alarmowy komputera, proszę Corle, inny jakiś.
Ym, ym. Pi, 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 pi.
<laughs> Kurczę, chyba muszę zastanowić się nad remixami w Grounded. Zaloguj się w, w terminalu B Z S i yy, sprawdź, co jest tam dostępne. Jeśli nie masz innych pytań, zacznij szukać tych scalaków i postaraj się nie umrzeć. Życzę nad wyraz wspaniałego dnia. Umarłem!
O! Ale skończyłeś rozmowę przynajmniej, no. Znaczy, mogę cię podnieść?
Jezu!
Jest plecaczek twój.
O Boże!
To przynieś wodę do mnie, jak będziesz tu szedł.
Ja też mi się chce pić. Ja pierdzielę, no co za głupota, że podczas rozmowy nie... O, no co za głupia śmierć!
No. Nie, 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 nie przeży... <laughs> Która już?
Co za debilna śmierć!
Bu Burger, chcesz dokończyć rozmowę? Późnoż, młody człowieku, czy nie czas na sen? No, on już nie, już nie chce nawet rozmawiać więcej.
No co za głupota!
Co?
Co?
Co to jest omnimin... A, omni... Co?
Co?
Omine...
Co?
Czekaj, co to jest? Co to jest o... Om...
Ominet?
Ominent!
Ominet?
Ominent! O, ominenta, co to jest, no?
Ominet bardziej, kurczę.
Okej, nieważne. A to klik, klikałeś ten ominent?
Nie, nie klikałem żadnego ominenta. B Z S daje dostęp. Rozszyfruj B Z S w trakcie, Corle, co to jest? Dobra, czy już wiesz, co znaczy B Z S? Już rozszyfrowałeś?
Nie wiem, to może być bezlitosny zestaw samozadowolenia? O!
<laughs> To jest litosny zestaw samozadowolenia. Czy, dobra, to decyduj, czy bierzemy wprowadzenie do gotowania, czy bierzemy piętrową bazę? Gotowanie czy baza piętrowa?
Gotowanie czy baza? Chyba gotowanie nam się bardziej przyda. Więc bierz bazę.
Mówisz? <laughs> Tak myślałem właśnie.
Ja przede wszystkim chciałbym... Tam chodzi pająk, to nie chciałbym. Chciałbym znaleźć analizator i ruszyć z misją.
A może skocz przy burglu do analizatora, przy okazji zbierzesz trochę łupinek?
A, a czekaj, ale u Burgla był analizator, czy nie?
No jasne, że był. A nie było?
U niego tam... No właśnie, nie, nie, teraz nie pamiętam.
Musi być. Mi się wydawało, że był. Tak na dziewięćdziesiąt trzy procent.
Jak przez ciebie będę z dechą leciał przez dwieście centymetrów.
O, zrzuciłem. Okej.
Co zrzuciłeś?
Nie, bo okazuje się, że jak korzystam z dmuchawca, żeby mieć miękkie lądowanie, to wyrzucam jednocześnie deski z rąk.
<laughs> Okej.
How can I help you today?
Nie wiem, czy taki dobry.
Mam do ciebie kilka pytań. Pytałeś go o te ominenty i tak dalej, czy nie?
Ominenty, o!
O ominenty?
<laughs> Nie, nie pyta.
O alimenty go już pytałeś?
Duże grzyby, ale pewnie do tego trzeba, potrzeba lepszych, lepszych surowców.
A, a,
Żołądki po, po, ponapierdzielaj. Żołędzie, w sensie, no, przydadzą się.
a, żołądki myślę.
<laughs> Żołądki. No mały żołądź to jak jest? Jak powiesz na mały żołądź?
No.
Żołądek. Jak powiesz inaczej?
Żołądziek.
Żołądzik? Żołędzik?
Żołądź. Żołądź. Wacek.
<laughs> No, nie taki żołędzik, no.
Kombinujesz. Zostało rozszyfrować tajemną wiedzę na temat mielonego mięsa i zrobić ci małą kurację przy pomocy szponu i łopatki.
Na temat mielonego! Tak! <laughs> Bierzemy.
Twoje ciało kruszeje na poziomie molekularnym. Wal w czerwia! Hmm, ale to jeżeli tu są czerwie na ziemi, to znaczy, że, że my biegamy w czerwcu?
Tu będą surowce.
Że, że to, ta fabuła ma tu miejsce?
To dowcip?
No nie wiem tak. No bo nazwa czerwie to się chyba tak trochę od czerwca bierze, nie?
Myślę, że niekoniecznie.
O!
A Biedronka od czego?
Mm. Od biedy. Ludzie, gdy już nie mieli czego jeść, to zaczęli jeść biedronki.
<laughs> Od Biedronka? Rozumiem.
Over there, what could it be? An ant! My God, today the world has changed forever.
Z czego on tam się tak cieszył?
Radośnie się zakończy, że jest małe.
<laughs>
Z malutkiego.
Okej. Czołem, ludziska! Z tej strony Stasio.
A także... O, o, hops! Może tak chciałem z ziewaniem naszła interpretacja tej, tej, tej pory, jaką tutaj mamy, bo, bo normalnie to, to o tych godzinach jestem mega poranny.
Może... O kurcze! Chodź zobacz. O! Nie! Nie idź zobacz!
Nie, nie chodź.
Jezus! <laughs> Nie, nie wytrzymam!
To nie wracaj do bazy, tylko.
Jezus!
Ale to idzie za tobą, no gdzie ty tu idziesz?
No idzie! Ale co?
No to gdzie ty do nas idziesz?
Okej. Okej.
Że...
Okej. Okej, dobra.
Wow.
Więc myślę, że możemy spokojnie próbować na mrówki uderzyć, żeby trochę ich po, pokusi, po, po, podziabać. Co ty na to?
To ja idę na pająka zobaczyć, co mi wyjdzie.
Oho. <laughs> No i tyle.
No łatwiej mi jest się dzisiaj pogodzić ze śmiercią.
Mówisz?
O, żartowałem, żartowałem.
Aha.
Nie, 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 co, co, co tu, co tu idzie takie?
<laughs>
Słyszę!
Co? Nie wiem, idę.
Takie t, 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 t. No, no.
Co? Co?
A myślałem, że mi zidentyfikujesz ten dźwięk po mojej onomatopei, a to nic.
Y, to jest y, trzmiel.
A.
Tam jest.
First kill, ale już się nie liczy first kill, bo już pół, pół życia nie ma.
O, dobra, zdążę. Ile tu jest strzał? O, jedziemy!
No czemu go ruszyłeś?
A, cyk.
No kurczę.
Zaraz zginę, wiesz o tym.
No to wiesz.
Shit, shit, shit. Jestem zatruty oczywiście jeszcze.
Happens. No i jeszcze mi ruszyłeś pająka.
Zginę. Przyjdziesz mnie uratować. <laughs>
No nie wierzę.
Chodź mnie ura- Zabij go i chodź mnie uratuj.
No czekaj, to... No właśnie.
sześć zero. Ja myślałem, że jestem...
Ale najgorsze jest to...
Jak on się un... Jakie uniki robi?
Chodź ty first kill.
Chodź, no. Ale widzisz, bo ja jestem odważny, no.
O.
Ja tutaj na klatę już, cyk, pyk.
Odważny. Nie myl głupoty z odwagą.
<laughs> Ło, a skąd ta nauka?
Patrz, dwieście pięćdziesiąt punktów. No, bo spojrzałem na misję i zrobiłem misję.
Nauka. A, nagolenniki z koniczyny zrobiłeś, okej.
No, o, to powinno być w polskiej wersji, to powinien się gość odzywać i su, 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 surowa nauka.
<laughs> Dziękuję, dziękuję. Ten moment muszę sobie zapamiętać.
Będziesz miał, tak? To jest takie...
Część czerwonej mrówki.
A, dobra, nauka u góry, a, nauka u góry, a, a nauka.
Nauka? Nauka!
Nauka.
Nauka i na kuszę!
Tylko jak się tam dostać?
Wbić po rurkę?
Ale nuż jak będziemy mieli... No, po rurce, po surową naukę, to naukę.
Naukę.
Nie, nie przyzwyczaję się do twojego naukę.
Dobrze. Oś, kurde.
Wiesz, jak tutaj wybudujemy, to, to, to nie będzie tam daleko, żeby się ogarnąć.
No nie!
Co jest?
Dlaczego nieobsługiwany?
Czego? Nie, nie łączy się?
Ale czemu?
A, a, o, działa.
No tutaj nie, to no widzisz, że jakoś tak nie, nie rozumiem.
No, działa.
Aha! Czy możesz mi przynieść moją siekierę?
<laughs> Siekiera jest tania, po co chcesz ryzykować?
Tę kreaturę.
Wbij tu do góry, dowiedzieć się. Jak się buduje, bo jeszcze nie robiłem w tej grze takich rzeczy.
B. <laughs> Naciskasz B. I już. Niemniej, dziękujemy bardzo, bardzo wam dziękujemy i widzimy się kiedy? No jutro u Corle. Trzymajcie się, wielka piona i do zobaczyska. Cześć!
Hej, hej. Co?
Co?
Ominę... Ominent! Co? Brr! Ominę... Ale klucha. TikToki ominenta. TikToki P I Z Z A. TikToki A A.
Co?
TikToki. Tak! Ryjówka robi coś dziwnego ze świetlikiem.
Ciekawi, jak to zrobić, żeby trampolinę zrobić, więc też tutaj pytanie do was. Dzięki serdeczne, wielka piona i do zobaczyska. Cześć!
Hej, hej.
Tu, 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 tu. Nie, nie, nie. Ominę. Ominent. Tu, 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 tu. Co tu? A, ominę.
Co?
Żartowałem. TikToki. Słyszę. TikToki. Tak. Nauka. TikToki. Słyszę. TikToki.
Smiel.
Tak. Surowa nauka. No, nie ma tak.
Surowa nauka.
Science. Świetne miejsce na bazę.
On tu do las!
Hmm, hmm.
O Jezu, on wchodzi w...
Wróciłem na moment do Staszka. A Staszek ma sąsiada, ja na Xa zobaczę, co to jest.
O Jezu! <laughs> Idę stąd!
Mo.
Pogoniec.